I jak mogę Ci pomóc? Prowadzę w ramach terapii uzależnień terapię grupową. Uważam, że to jest najlepszy sposób wychodzenia z nałogu. A są interakcje między osobami uzależnionymi, jest informacja zwrotna, jest bardzo wiele innych czynników, które powodują, że to jest naprawdę jedna z lepszych terapii. A więc terapia grupowa u mnie 28 dni codziennie, codziennie wieczorem, dlatego żeby właśnie wieczorem, kiedy przychodzi ci ten moment, kiedy chcesz się napić, żebyś mógł przyjechać na terapię. A więc 28 dni po 3 godziny dziennie, po tych 30 dniach, po tych 4 tygodniach mam nadzieję, że dam ci podstawy do tego, żebyś nie pił. W ramach tego pakietu również spotykam się z twoimi bliskimi. Terapia rodzinna. Terapia rodzinna to jest coś, co jest też elementem terapii. Twoi bliscy muszą wiedzieć, jak z tobą postępować. Muszą wiedzieć, co ci powiedzieć, czego ci nie mówić, czego od ciebie wymagać, a czego wymagać od siebie. Ta choroba to choroba nie tylko osób, które zażywają etanol, które spożywają alkohol, ale to jest też choroba całych rodzin. Dlatego w ramach pakietu, który jest u mnie w gabinecie, jest terapia grupowa i jest terapia rodzinna. Poczytaj, zadzwoń, dowiedz się, napisz maila, spotkajmy się po prostu na chwilę i pogadajmy.